Nie dla każdego są, nie każda książka jest dla każdego, to jest normalne.
Nie oczekiwałam tutaj jakiejś genialnej strategii marketingowej, nie.
Jak, jak jest film w głowie się nie mieści i tam jest cała ta konsola, to to jest w głowie.
Mhm. Okej.
Wszystko, co się dzieje w tej książce, to jest głowa kogoś.
Mhm.
Hej, witają Was Mole w Żywiole i dziś bierzemy na warsztat książkę Galeria Snów DallerGuta autorstwa Lee Mi Ye, która prowadzi nas przez losy, przez poczynania Penny, dziewczyny, młodej dziewczyny, która ubiega się o pracę w tytułowej Galerii Snów. E, chociaż sama tak naprawdę nie do końca wie, po co jest nam śnienie.
Nie rozumiem w ogóle tej idei.
Tak, nie rozumie koncepcji śnienia tak naprawdę. Troszkę zmyśla na rozmowie kwalifikacyjnej.
Troszkę. <laughs>
<laughs> Wyuczone formułki. No ale dostaje pracę i z racji tego, że ona nie do końca wie, czym jest właśnie to śnienie, to my razem z nią przez całą książkę, przez całą akcję, która trwa koło roku, odkrywamy, po co jest nam to śnienie. Tak, i DallerGut jest e, przodkiem jednego z e, uczniów Boga Czasu.
Książka jest w ogóle inna w sumie niż zwykle, bo my tak się kręcimy zazwyczaj koło fantastyki i yy, kryminałów, a tutaj mamy tak naprawdę literaturę piękną.
To znaczy zdecydowanie, tak, tak, którą ja czytam trochę, ale zdecydowanie w mniejszości książek, które pochłaniam rocznie, a ty chyba sięgasz jeszcze rzadziej niż ja.
Ja, ja sięgam jeszcze rzadziej niż ty, ale nie jest to też moje pierwsze spotkanie z literaturą azjatycką, więc jakby byłam poniekąd przygotowana na to, co się tutaj w ogóle wydarzy, tak? I właśnie, szczerze mówiąc, jeśli czytaliście kiedykolwiek yy, Zanim wystygnie kawa, to ja bym na waszym miejscu też sięgnęła po to, jeśli wam się Zanim wystygnie kawa podobało, bo to jest bardzo podobne. Ja w ogóle mam wrażenie, że ostatnio mam właśnie wysyp takich książek, yy, w których przechodzimy przez yy, wspomnienia, przez przeszłość, przyszłość yy, i jakieś takie problemy właśnie w książkach i są one właśnie z literatury azjatyckiej, tak typowo. Więc jeśli Wam się to podobało, to ja, jeśli podobało Wam się Zanim wystygnie kawa, to absolutnie sięgajcie po to, bo to też Wam się spodoba. Tak przynajmniej obstawiam.
Jest to zdecydowanie lekka książka, bardzo lekka wręcz, z kategorii trochę chaotycznych, tylko że w tym, w tym chaosie jest tutaj urok. W tej chaotyczności, która jest w tej książce, jest jakiś urok mimo wszystko. To trochę miało tak być, bo jednak mamy do czynienia ze światem snów. I ja w ogóle interpretuję samą treść tej książki i tą galerię snów, w ogóle miasto, w którym, w którym my poznajemy tą Penny, jako podświadomość człowieka. Może moja interpretacja jest błędna, ale mam do tego prawo. <laughs>
Ja sam sklep tak interpretuję, samą Galerię Snów DallerGuta.
To ja...
Jeśli chodzi o całe miasto, to właśnie ja troszeczkę nie za bardzo wiem, co tam się dzieje i...
Ja to trochę widzę, jak, jak jest film w głowie się nie mieści i tam jest cała ta konsola, to to jest w głowie.
Mhm. Okej.
Wszystko, co się dzieje w tej książce, to jest głowa kogoś, być może autorki, i ona w taki sposób tłumaczy sobie jaźń człowieka, która jest odpowiedzialna za sny, za powstawanie snów.
Mhm. Bardzo mi się to podoba.
Stąd tam się pojawiają ludzie, którzy sami przychodzą sobie po te sny, oni je kupują, bo my przed zaśnięciem też zastanawiamy się, co byśmy chcieli wyśnić. I podświadomość, i tutaj jedno, jedna z tych, powiedzmy, emocji, czy tych skład, składników tej podświadomości, którym jest DallerGut, pomaga dobrać te sny, bo my czasem chcemy na przykład śnić o tym, że jesteśmy księżniczką w zamku, a nagle się okazuje, że goni nas jakaś czarownica i chce nas powiesić. <laughs> Więc <laughs>
Ciekawy masz sny.
no nie powiem, kto ma ciekawe sny. <laughs> E, więc ja to właśnie widzę jako taki panel stelowania w głowie i trochę wchodzimy do środka i stąd według mnie jest ten chaos, bo nie rozumiemy, co się dzieje w naszej głowie, a już zwłaszcza w jaki sposób działają sny.
To jest książka, która jest napisana w sposób taki bardzo przystępny dla, myślę, że tak naprawdę człowieka w każdym wieku, bo yy, tak jak Ty yy, przed nagraniem mi wspomniałaś, że właśnie dałabyś tę książkę dziecku,
Nie, nie, nie dałabym tej książki dziecku, ja bym dała ją rodzicowi, który chce czytać książkę dziecku, tylko już takiemu może troszkę starszemu, w podstawówce powiedzmy. To są te klasa powiedzmy może od drugiej albo od trzeciej do szóstej klasy szkoły podstawowej. To dałabym to rodzicowi, żeby rodzic przed zaśnięciem dziecka czytał to.
tylko nie rozdział z koszmarami. Ten nie.
Nie, ale on też nie jest ten.
<laughs> Nie, one nie są straszne.
Dlaczego bym to dała? Dlatego, że jest bardzo lekkie, jest napisane wręcz infantylnym momentami językiem i są tutaj bardzo proste wyjaśnienia pojęć różnych, takie bardzo obrazowe. I na przykład na stronie dwieście siódmej, już, już otwieram.
Już sprawdzę, co tam jest dokładnie, bo o inspiracji.
Na stronie dwieście siódmej tak jest wyjaśnienie pojęcia inspiracji. Inspiracja to wygodne słowo. Sprawia, że człowiek czuje się tak, jakby coś wielkiego powstało z niczego, prawda? Ale w rzeczywistości świetny pomysł zależy od tego, jak długo spędzi się nad nim w trudzie. Jak dużo czasu spędzi się nad nim w trudzie. I to właśnie robi różnicę. Czy poświęciło się wystarczająco dużo czasu, szukając odpowiedzi, czy nie. To jest klucz. I tam dalej, dalej, dalej. Więc to jest takie, jest pełne takich bardzo prostych, obrazowych zdań wyjaśniających, czym są abstrakcyjne dla młodszego człowieka pojęcia. No bo
No właśnie i nie chcę tego krytykować, ale właśnie jeśli chodzi o książkę Zanim wystygnie kawa i tak samo o to, jeśli chodzi o Galerię Snów, to my z tego jako dorośli, bo to raczej też nie jest książka kierowana do dzieci, tylko już dla takich doroślejszych osób, które też trochę mają pojęcia. Właśnie ja nie jestem pewna, co my mamy jako dorośli z tego wyciągnąć, bo te nauki tutaj i wszelkiego rodzaju właśnie takie jakieś, wiesz, złote myśli są bardzo banalne dla nas.
no są, są takie na poziomie, bym powiedziała, opowieści z Narnii, które są, które są, w sensie chodzi mi o to, że opowieści z Narnii są napisane, to jest świat fantasy, no ale jest wykre- wykreowany tak, że jest tam bardzo mnóstwo, bardzo dużo symboliki religijnej chociażby, która no raczej nie jest dla dorosłego człowieka, tylko jest dla młodszego czytelnika, który, kiedy, który kiedyś po latach, może wracając sobie do opowieści z Narnii, będzie widział te połączenia.
Wiesz co, nie, bo opowieści z Narnii... Mhm. Tak.
No właśnie o to chodzi. A tutaj jak jesteś dorosłym człowiekiem, to ty te połączenia widzisz, ale one ci się wydają bardzo e, trywialne, że tak powiem.
No, no tak, to jest prawda.
Bo w opowieściach z Narni ja mam na przykład takie wrażenie, że za każdym razem, kiedy ja sięgnę po tę książkę, to ja sama cały czas coś znajdę.
Odkrywam coś nowego. Tak, tak, tak.
A tutaj w ogóle absolutnie tego nie ma.
No nie, ale no nie chcę też porównywać Lee Mi Ye do Lewisa, który jest jednym z moich ulubionych autorów serii dziecięcej.
No nie, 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 ale tak...
Bo Opowieści z Narni to jest książka mojego dzieciństwa, ja mam do niej olbrzymi sentyment i uważam, że to jest świetna historia i mnóstwo motywów. E, ale no jest taka prostota w tym, dlatego właśnie wydaje mi się, że to jest jednak mimo wszystko skierowane do młodszego czytelnika. Poza tym sama okładka, która jest piękna. Jako gdybym była dzieckiem, to ona przyciągnęłaby moją uwagę na półce. <laughs> Więc jest to literatura piękna, ale mam wrażenie, że to jest literatura piękna dla młodszego czytelnika.
Czy ogólnie rzecz biorąc podobała Ci się ta książka? Jak ją oceniasz?
Podobała, ale mnie nie zachwyciła. To znaczy bardzo szybko się uczytało, bo to nie jest nieciekawa historia.
Mhm.
Jest ciekawa, chociaż troszkę infantylna i troszkę chaotyczna, tak jak już powiedziałam.
Infantylna.
I jest... Um, momentami ciężko mi się było w nią czuć i bardzo mnie irytowała główna bohaterka, ale <laughs> um, nie jest to zła książka, podobała mi się.
Ale to jest taka trójeczka, czwóreczka? Masz taką w ogóle skalę tutaj?
Między trzy a cztery bym powiedziała, trzy siedemdziesiąt pięć może.
No ja chyba trzy i pół.
No coś takiego.
Ale też nie po złości, tylko po prostu właśnie dlatego, że dla mnie, tak, dla mnie, dla mnie po prostu jakby nie jest to super nauka, jest to po prostu czas, to jest książka na to, żeby przyjemnie spędzić czas, dosłownie przed snem nawet.
No nie była to najlepsza książka, którą przeczytałam ostatnio, zdecydowanie.
Dla nas dorosłych.
Tak, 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 tak.
Więc
Dosłownie, bo to jest książka na jeden wieczór, jeśli ktoś czyta.
tak.
Ja nie czytam szybko, Łucja czyta zdecydowanie, zde-, Łucja czyta zdecydowanie szybciej ode mnie, a ja też przeczytałam to w jeden wieczór.
Zdecydowanie. No, bo to ono ma dwieście sześćdziesiąt stron, bardzo dużą też czcionkę, więc naprawdę czyta się to bardzo szybko.
No, tak, tak, tak.
Można to sobie bardzo fajnie też podzielić na rozdziały, tak naprawdę każdego wieczora coś innego, jeśli hmm. nie lubi się czytać w dużych ilościach i tak szybko.
Tak, tym bardziej, że każdy rozdział tak naprawdę, może nie każdy, ale większość rozdziałów opowiada historię innego,
Twórcy snu i innego człowieka, który ten sen ma dostać.
tak, innego człowieka, który ma dostać sen i innego rodzaju jest to sen. Bo tu
Mhm. To są bardzo ciekawe właśnie sny. Tutaj dzielą się nam te, na te sny tak jakby troszeczkę prorocze, czyli to, co my nazywamy déjà vu. Mamy sny, w których pojawiają nam się starsze osoby. Mamy sny, uwaga, to, to pewnie jeszcze do tego będziemy wracać później, ale moje ulubione sny to były sny dla zwierząt.
zwierzaków. <laughs>
Tak. I, i tak naprawdę sny o przyszłości, w których też jakby mamy możliwość przypomnienia sobie, nauczenia się też ze swojej własnej traumy.
Tak, tak. Tak, tak. Sny są tutaj przedstawione jako lekarstwo, jako inspiracja, jako pociecha, ukojenie, yy, czy też po prostu rozrywka.
No bo sny... Czy wyobrażacie sobie, czy nie, mi się na przykład coś takiego nigdy nie przytrafiło, nigdy nie śniłam o tym, że na przykład jestem ptakiem, jestem orłem i szybuję po niebie.
Nie, ale ja znam ludzi, którzy śnili o lataniu, tak?
Tak? Wiesz, o lataniu, o tym, że na przykład ja mam supermoc, gdzie latam, to okej, jak najbardziej. Ale o tym, żebym była jakimś zwierzęciem i w ten sposób jakby latała, była... To, to, to było absolutnie dla mnie na przykład w sensie ciekawe, że właśnie się zastanawiałam, czy sama autorka miała taki sen?
Możliwe, że tak. I właśnie tak jak ja mówię, dla mnie ta książka jest jaźnią, w której dzieje się to wszystko. To nie jest świat realny, bo tutaj mamy nawiązanie do świata realnego i teoretycznie są tu prawdziwi ludzie. Tylko to jest taka luźna interpretacja tego, co jest w głowie. W głowie się nie mieści. <laughs>
Oglądajcie, bardzo ciekawa bajka.
No, tak, tak, bardzo pouczające.
Są już dwie części.
Ja drugiej części jeszcze nie oglądałam.
Ja też jeszcze nie widziałam w kinach. Jest. E...
Mi się ogólnie podoba koncepcja mocy sprawczej snów w tej książce.
Mhm.
Jest to bardzo ciekawe. To, jak duże znaczenie mają dla nas sny, jak dużo mo- mogą nam dać sny. W ogóle ja się kiedyś, jak byłam młodsza, niesamowicie interesowałam tym, w jaki sposób w ogóle działają sny, czym one są. Co prawda daleko to ja nie doszłam w tych moich zainteresowaniach, <laughs> ale było to dla mnie bardzo ciekawy obszar, że tak powiem, badawczy. Kiedy byłam w liceum, troszkę sobie czytałam o snach.
Może teraz tak brutalnie przejdę z tej takiej metafizycznej części tej książki do tego, co tam się w ogóle dzieje. Bo o ile tę metafizyczną właśnie część, jak pięknie się dziś wysławiam, ja, że tak powiem, rozumiem i przyjmuję do wiadomości, tak ja niestety mam nieprzyjemne wrażenie, że jeśli chodzi o samą fabułę tej książki, to tam jest bardzo dużo takich niedopowiedzeń i niedociągnięć, nawet nie wiem, czy nielogicznych, tylko takich rozpoczętych wątków, które nigdy się nie kończą.
Niedopowiedzeń, niedociągnięć i nielogicznych yy, rzeczy.
I chodzi mi tutaj o...
Jest i też zwróciłam na to uwagę i do samego końca mnie to też momentami irytowało, tylko znowu na sam koniec miałam taką refleksję, że jest to świat snów i jeśli przyjmę koncepcję, że to jest faktycznie w czyjejś głowie i może to jest marzenie senne w ogóle cała ta książka o tym, jak działają w ogóle sny, to, to ma to sens, bo nie da się wyjaśnić snów.
Mhm.
Sny takie są, sny są urwane. Nie wiemy, kiedy się kończą i kiedy się zaczynają tak naprawdę.
Mhm.
Jak sobie przypomnisz swój sen, to nagle znajdujesz się w jakiejś sytuacji i ona nie ma ani początku, ani nie ma końca. Jest skakanie po scenach. I tutaj tak było.
Tak, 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 tak. To nawet tutaj tak dokładnie jest w tej książce. E, jeśli chodzi o sny, które tutaj były opisywane. Nie, ale mi chodzi na przykład o to, że mi brakowało e, takich elementów z tego miasteczka, w którym my się znajdowaliśmy, tak? Czyli powiedzmy, mieliśmy tam spotkanie e, wszystkich jakby wytwórców snów i jakąś taką naradę, powiedzmy, w której po prostu mieli się wypowiadać na temat tego, że co się dzieje z nieodebranymi snami.
Mhm. U świętego Mikołaja.
Yy, tak. I kurczę, tutaj w tej książce było wspomniane na przykład o tym, że to nie jest jedyna galeria snów, tylko tych sklepów ze snami jest tam ogrom.
Tak.
I nagle na tej naradzie jest tylko jeden nasz tytułowy pan DallerGut i tyle.
Na razie jest tylko on.
I jakby reszta, on nawet wspominał, no ja się nie powinienem o tym wypowiadać, bo jakby ojej, no ja nie jestem jedyna. No to ja mam takie kurczę, no coś jest chyba nie tak.
Tak.
I w ogóle też sam, sam ten rozdział mi się, szczerze mówiąc, to chyba był rozdział, który mi się najmniej podobał.
Ten i jeszcze nie podobało mi się rozdział, w którym było y, gala nagród.
A nie, tutaj nie miałam tak, ale wracając, bo, bo, jeśli pozwolisz, do tego właśnie snu, yy, nie snu, tylko do tego rozdziału właśnie z naradą. Nie wiem, czy ja, może jestem za głupia i go nie zrozumiałam, ale dla mnie to ten problem tam nie został w żaden sposób rozwiązany, bo tam było, właśnie chodziło o to, co zrobić z tymi nieodebra- nie, yy, odebranymi snami, kiedy ci sklepikarze i twórcy tych snów nie dostaną za to pieniędzy. No i generalnie konkluzja tam była taka, że no to wy musicie robić lepsze sny, to wtedy ludzie będą je chętniej kupować i odbierać. I ja mam, kurczę, takie, no chyba nie do końca to tak powinno działać. <laughs> Nie oczekiwałam tutaj jakiejś genialnej strategii marketingowej, nie, ale tutaj akurat właśnie taka nauka jakaś by mi się przydała, której w tej książce było pełno i ta Penny uczyła się, Penny? Penny? Uczyła się wielu rzeczy, powiedzmy. A akurat tutaj po prostu ja mam wrażenie, że to spotkanie, poza tym, że spotkała tych wszystkich twórców, to było takie niczym i mi akurat tutaj brakowało właśnie w tym konkretnym aspekcie yy, tej książki takiej właśnie trywialnej nauki, którą ja powinnam z tego wyciągnąć. Tutaj tego chciałam, a nie dostałam. Jest mi przykro.
To tak chyba jest faktycznie. Ja nie zwróciłam na to szczególnej uwagi, tak szczerze mówiąc, ale jak teraz o tym powiedziałaś, to y, no faktycznie nie doszli tam do żadnego rozwiązania.
Po prostu zaczęli sobie jeść obiadek i wszystko było cudnie, pięknie.
Tak, tak i był przeskok do kolejnego rozdziału.
Mhm.
W ogóle cała postać głównej bohaterki moim zdaniem jest tutaj najsłabszą postacią, jest najmniej ciekawą postacią, mnie najmniej interesowała. Dużo, najbardziej interesowały mnie nawet nie twórcy snów, tylko ludzie, którzy te sny mieli. Jak pojawiał się kolejny człowiek, z perspektywa kolejnego człowieka, to to było najciekawsze.
To, to ja myślę, że to by się spodoba, Zanim wystygnie kawa.
Ja miałam w ogóle to przeczytać, ale jeszcze nie kupiłam.
Bo tam właśnie mamy, w każdym rozdziale mamy historię człowieka, który przychodzi tę, cofnąć się w czasie, pijąc tę kawkę.
<laughs> No ja bardzo lubię takie książki w ogóle. Ja lubię literaturę piękną, tylko od czasu do czasu, bo czasem yy, jest przesyt po prostu i mnie męczy, bo to jest dos- dosyć melancholijne książki czytam z literatury pięknej.
No więc myślę, że ci się spodoba.
Tak szczerze mówiąc. Albo opowiadające o życiu, albo o jakimś procesie społecznym, czy o powrocie do przeszłości i odkrywaniu pro- własnych problemów.
To są książki, które czytam, jeśli chodzi o literaturę piękną. No...
Tutaj było radośnie, wesoło i kolorowo. Nie zawsze. I ja bym teraz chciała przejść, jeśli pozwolisz, po raz kolejny, do naszych ulubionych momentów w tej książce, czyli do zwierzaczków.
Dobrze, bardzo proszę.
I mi tutaj łezki z-, nawet poleciały, tak troszeczkę się wzruszyłam.
Tak było urocze. O piesku. <laughs>
E, mamy tutaj historię ym, pieska, który tęskni za rodziną.
Tęskni za rodziną.
I to, jest, to teraz jak my o tym opowiadamy, to to brzmi naprawdę tak strasznie głupio i tak dziecięco, ale, ale to było naprawdę bardzo urocze.
Bo go zostawili, gdzieś pojechali. <laughs> No ale, no bo tak jest, no to takie miało być.
Ja się bałam w ogóle w pewnym momencie, że ten piesek już nie wstanie nigdy.
Też tak myślałam, że on tam...
Tak, w każdym razie opowiedzmy zanim w ogóle, bo nie może nie wszyscy jeszcze przeczytali, zastanawiają się, czy tę książkę przeczytać. Mamy tutaj historię pieska, który bardzo tęskni za swoją rodziną i w tym momencie pojawia się twórca snów, który mówi: o, a tobie, kochany, to damy sen o tym, jak idziesz sobie na spacerek.
Ten piesek nie może biegać już w prawdziwym życiu, o czym później się dowiadujemy, bo jest już za stary.
Tak. I mamy właśnie tam historię tego, jak rodzina cała jego wraca do mieszkania, yy, stoi tak, a on...
I, i stoi nad nim i patrzy, że on przebiera nóżkami.
To, no moje serduszko się po prostu roztopiło.
Nie wiem, czy nasi widzowie kiedykolwiek widzieli swoje zwierzątko, kiedy przebiera nóżkami. Ja widziałam i psa, i widziałam mojego kota, który przebiera nogami i to jest strasznie urocze.
Ja zawsze na początku mam taki lekki zawał, że coś się dzieje nie tak z tym, tym, a później takie, nie, on to po prostu sobie śni, ślicznie.
<laughs> To jest urocze, kiedy zwierzątka robią przez sen takie rzeczy.
E, tak, ale ja w ogóle właśnie całą tę... Szczerze, chyba naj, też brakowało mi tego, żeby więcej się dowiedzieć o tych snach y, dla zwierząt. Jakby tak powstała taka książka o właśnie zwierzaczkach, które miałyby śnić albo w ogóle myśleć i tak dalej. I ja bym bardzo chętnie ją przeczytała, w sensie tak, żeby znaleźć się...
Książka z perspektywy zwierzęcia.
Tak.
Oczami zwierzątka.
A?
A?
Super. Ja bym chciała, naprawdę.
Urocze.
To było... Y...
Może być książka z perspektywy zwierzęcia, ale tak naprawdę opowiadająca o perspektywie dziecka.
Też by było ciekawe.
Proszę to napisać, dobrze. <laughs> Ja się nie wezmę za pisanie tego, bo to będzie poważny fail, ale <laughs> nie mam aż takich zdolności. Myślę, nie jestem na tyle mądra, żeby napisać taką książkę. To by było katastrofalne.
Nie rozumiem, czemu nie podobało Ci się scena z tymi nagrodami.
Jakoś tak... Nie czytałam się tego dobrze.
Scena, rozdział, nie scena, to nie jest film.
Rozdział.
Ale ja to sobie w ogóle też jak film wyobrażałam trochę.
Nie wiem. Ja się wciągnęłam właśnie w te sny i nagle pojawia się jakaś gala nagród i ja sobie myślę, a gdzie tu jest sen? Ja chcę snu. <laughs>
No ale no to miałaś, właśnie mi się to, to był jakby kolejny raz, który moje serduszko się po prostu rozpuściło, rozpłynęło, to był moment, w którym właśnie twórca snów dla zwierzaczków otrzymuje nagrodę tam.
No dobra. Faktycznie on dostał nagrodę, oni mu kibicowali bardzo.
Tak, to było super.
Bo to było zaraz po rozdziale o tym, że prawdopodobnie nagrodę dostanie znowu kobieta, która cały czas dostaje.
Nie kobieta, tylko Święty Mikołaj.
Święty Mikołaj? A faktycznie Święty Mikołaj.
Tak. Bo Święty Mikołaj tutaj, uwaga, uwaga, kochani, jeśli nie wiecie, to Święty Mikołaj nie jest od tego, żeby on nam przynosił prezenty.
Nie, nie, nie.
Święty Mikołaj jest dlatego tutaj od tego, że po prostu on nam faktycznie przynosi prezenty, ale to nie są prezenty fizyczne, które my dostajemy pod choinką. Święty Mikołaj przynosi nam najpiękniejsze sny właśnie w Boże Narodzenie.
Mhm.
To jest też bardzo w ogóle ciekawy koncept. Mi się to też bardzo spodobało.
Ale to, to było ciekawy koncept i w ogóle to, że święty Mikołaj przyznał, że nakręcił marketing specjalnie pod to, żeby <laughs> zwrócić uwagę. I to jemu...
Parsknęłam śmiechem.
<laughs> Czyli wieszanie skarpet, dawanie prezentów i tak dalej. I on powiedział, że zrobił to specjalnie, żeby nikt nie zauważył, o, o co tak naprawdę chodzi.
Nie, ta książka jest pełna, że tak powiem, nie wiem, uroczych momentów, trochę takich e, śmiesznych niespodzianek, właśnie takie jak to, że Święty Mikołaj nam przynosi e, sny, a nie prezenty, czy te sny dla piesków.
Uroczych momentów.
Polecałabyś tę książkę komuś?
No już powiedziałam, że rodzicom.
Ale tak ogólnie, w sensie jak cię ktoś też zapyta, to już kiedyś pytałam, na ulicy, siema, czytać czy nie?
Ja, ja... Tak. Jakby ktoś podszedł do mnie i zapytał mnie, czy polecam mu tą książkę, to bym powiedziała jasne. Jak chcesz przeczytać coś lekkiego, to bardzo proszę, to jest idealna propozycja dla ciebie przed snem tutaj. <laughs>
I przy okazji też jest prześlicznie wydana w ogóle.
Jest, jest ślicznie wydana, to prawda. Ma ładną wyklejkę w środku.
No jest no, taka...
No ale ona jest, jest to wydana, jakby to była książka z baśniami dla dzieci. Bo oryginalna okładka tak nie wygląda.
Oryginalna jest brzydsza. Nasza polska jest bardzo ładna, także gratulacje dla wydawnictwa, że udało Wam się tak zrobić, żeby ta okładka taka była.
No jest. Ale chyba nie jest szyta, tylko jest sklejona.
Ja nie narzekam, ja się cieszę, że jest ładna i dalej i, i dosyć, dosyć ciekawa. Chyba to by było dzisiaj na tyle.
Tak, dzisiaj troszkę krótko.
Bo sama książka jest w sumie króciutka, więc nie mamy tutaj za dużo.
Tak. I żeby nie przekombinować, nie powiedzieć zbyt dużo.
Powiedziałyśmy, co lubimy, co nam się nie podoba.
Dokładnie tak. Czyli jak chcecie coś lekkiego, to czytajcie. Jak nie lubicie książek, które aż za bardzo odlatują i są nie do końca osadzone w realiach, to nie polecam, bo nie będzie się Wam podobać. No. Nie dla każdego są, nie każda książka jest dla każdego, to jest normalne. Dlatego jest tak dużo książek na rynku wydawniczym, jest tak dużo wydawnictw, które zajmują się konkretnymi gatunkami, <laughs> żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Ale generalnie to jest bardzo urocza książka. Widzimy się, słyszymy się za dwa tygodnie.
Dwa tygodnie, nie za tydzień, za dwa tygodnie.